Budżet i jego planowane dochody to kwota blisko 120 milionów złotych. Jak przyznaje starosta kołobrzeski Tomasz Tamborski, będzie to szczególnie trudny budżet.
Trudny, bo jest robiony w pełnym roku covidowym, tak, w tym momencie, a przed nami w dalszym ciągu nie widać końca tej pandemii. Mamy czwartą falę, prawdopodobnie po świętach i Nowym Sylwestrze będzie piąta fala, prawdopodobnie czekają też nas czwarte szczepienia przypominające, szczególnie osób troszeczkę starszych, gdzie ta odporność bardzo szybko zanika. No i w tych realiach musieliśmy się odnaleźć.
Wpływ na budżet będą miały również kwestie związane z Nowym Ładem, takie jak zwiększenie kwoty nieopodatkowanej.
Przecież my, proszę Państwa, co dziesiąta złotówka z PIT-u, którą mieszkańcy powiatu kołobrzeskiego wpłacają do Urzędu Skarbowego, zasila budżet powiatu kołobrzeskiego. W gminach jest to średnio około chyba 38%, czyli jakby głównym tym dochodem stałym to są kwestie dotyczące PIT-u. No i tego PIT-u, proszę Państwa, generalnie nie będzie.
Należy podkreślić, że podatek od osób prawnych także nie jest w Kołobrzegu wysoki.
Nie mamy jakichś tutaj wielce dochodowych firm. No w dobrej sytuacji są na przykład firmy, na terenie których na przykład funkcjonuje, przepraszam, powiaty, na terenie których funkcjonują na przykład takie giganty jak Orlen, który potężny PIT CIT, przepraszam, odprowadzają i z tego tytułu mają odpisy tego podatku.
Znacznie niższa, bo aż o 5 milionów 400 tysięcy złotych będzie subwencja oświatowa. Oznacza to, że wystarczy to na pokrycie jedynie wydatków osobowych.
Przed nami przecież cała reszta innych wydatków, ogrzewanie, media, woda, tego typu środki czystości, różne inne rzeczy, które będą w tym momencie w takiej szkole są realizowane. Myśmy się zastanawiali, czy nie ma gdzieś błędu, natomiast dokładnie posprawdzaliśmy nasze arkusze. Tutaj każdy z dyrektorów jednostek złożył stosowne oświadczenia o tym, że tam błędów nie ma. No i wszystko wskazywało to, że o taką kwotę pomniejszoną tą subwencję oświatową będziemy mieli.
Jeżeli chodzi o duże inwestycje, to w ramach programu Nowy Ład realizowane będą dwie.
Ulica Główna w Dygowie, kwota ponad 4 miliony 600 tysięcy złotych i budowa ulicy Lipowej w miejscowości Gościno, kwota ponad 4 miliony złotych. Tutaj mamy dofinansowanie w wysokości 50% dofinansowania zewnętrznego.
W planach powiatu jest także przebudowa odcinka ulicy Myśliwskiej. Sesja Rady Powiatu odbędzie się w trybie zdalnym.